I zapalniczka jest bardziej ważna, a później zrozumiem historii. Dobra, no to mamy zapalniczkę. Okej, no to start. Startujemy. Jesteśmy na samiutkim początku. Trzeba zrobić? Otworzyć ją pewnie, co? Okej, zapalić. Porząsiu. Wcale nie spooky, że jakaś mała dziewczynka bawi się zapalniczką. Okej. Life is Strange mi się przypomniał. No, nie wiem, czy tu to tak Life is Strange'u jest. Że gra nam pokazuje, co mamy robić ogólnie.
Erica.
A, to jest nasza tytułowa bohaterka.
Shouldn't play with it. It's dangerous. Okay, are you ready? Mummy and I met many, many years ago in a place called Delphi House. She was a nurse, I was a doctor.
Okej. Aha, okej. Ładna, ładna. Mamcia.
At night, we'd tell each other stories. She'd tell me about the future. Wonderful things. Things only she could see. I'd tell her about the past, about a great priestess marked with a butterfly, who could stare into the fire and see the future.
No tak, teraz jest ten motyw Life is Strange, tam też był motyl, nie? Co urodziła Erikę, co?
I used to tell her she was magic, just like the priestess.
No klimacik niezły.
I think you're magic too. But you're gonna have to prove it.
Pick a photograph. Pick your favorite.
Serio? Czy tu już ma jakieś znaczenie, co wybiorę? Trochę ma. No dobra, bierzemy to środkowe. No jak ładnie.
Now, close your eyes. Focus your mind. And conjure the power of the ancient priestess. Now find your mum again. See if you can guess where your favorite is.
Jezu, serio? A ja nie widziałam, czy nie było pokazane, jak on zmieniał te kartki, nie? No nie to.
Oh, disaster.
O, sorry, tatko, no.
Don't worry. I still think you're magic. She'll always be with you. Remember that. Even though she isn't here, she's still a part of you.
O, mamy znamię. <clears throat>
If you could stare into the fire and see the future, what do you think you'd see?
Okej. Okay. Tatko chyba nie poszedł spać. Ktoś mu wypalił znamię. Zasnął snem wiecznym, dokładnie. Kurde. Strzeli? Jakaś kobieta.
Nie, nie, lepiej było dać to plus 18, także spoko. Na Twitchu takie rzeczy lepiej, wiesz. Ale fajna grafika, podoba mi się. Znaczy to jest takie filmowo-growe. Fajne. To się nie widać różnicy, gdzie to jest, wiecie, film nagrane, a gdzie jest gra. No fajnie to wygląda. I teraz teraźniejszość, tak. Teraz mamy już dorosłą Erikę. Która najwidoczniej wciąż no, śnią się jej koszmary z tego ferelnego wieczoru. Bo pewnie nie wiadomo do tej pory, czemu kto zamordował jej ojca, nie? Odpuść, stań przed prawdą, wytłumacz sobie, dodaj sobie otuchy. Oj, dopiero będzie drastycznie. Mówisz, Delfonix? Fajnie, fajnie. Dodaj sobie otuchy.
It wasn't your fault.
Ale to nie jest horror, to nie jest taki typowy horror. O, tu ktoś jest. Zabezpiecz. Nawet nie wiem, kto to jest. O, zabezpiecz. Halo. A, dobra.
Can you be quiet? It's late.
Ej, no sorry, ale nie znam laski. Będę oferować pomoc każdemu, kto przyjdzie się zżygać mi pod drzwi, no bez przesady. <laughs> O kurde. No widać, że dziewczyna jest mocno związana ze swoim tatą. Po tylu latach wciąż. Kurde, ale zarobiście to wygląda.
Rysujemy. Rysu, rysu. No, myślę, że 16. <laughs> To ja jak rysuję. O, to jest ten znak, co był na klatce piersiowej ojca. Który pewnie też coś oznacza. Ciekawe, mieszkamy sami. O tak, podejrzana paczka. No nie wiem. Ja bym nie otwierała, szczerze mówiąc. Albo bym otworzyła, wiecie, tak za drzwiami gdzieś z daleka czy coś. Stary był Wiedźminem. Dobra, pewnie w paczce będzie coś drastycznego. Ja. Cięta dłoń. Nie, no fajny prezent. Tak, tak, tak znikąd, nie?
Miss Mason?
Pytanie, czyja to dłoń?
I'm Sergeant Blake, the lead investigator on this case.
Sekta. Mówisz?
Can I see that?
Żymy.
I promise I'll give it back.
No dobra, z policjantem, no. Ja tam zawsze jestem nauczona, że ten... Że policji w amerykańskich filmach to nigdy się nie ufa, się powinno.
You draw this a lot. It's Greek, isn't it? The Delphic Epsilon.
Dobra, bo i tak nic nie zrobimy sami, to będziemy współpracować.
What's on the medallion too?
The hand belonged to a Kal Jahar. He worked at Delphi House. I believe you visited there with your father.
A tu mamy na czas, dobra.
This is about my father.
Your father's case was never solved. Pretty sure there's a connection.
No, w sumie ma ten sam znak, więc na pewno będzie coś powiązanego.
Did you know he co-founded Delphi House with this man, Lucian Flowers? We think Mr. Flowers might be a target too.
W tylu latach. Może już nie żyje, może to właśnie jego ręka.
Look, we're keeping watch over at Delphi House. Protection detail. I'll be leading the investigation from there. Right now, it's the safest place for you too.
To jest to Delphi House? To jest Delphi House, to jest jej dom, tak? <clears throat> Kurde. Tak, okej. Nigdy nie ufaj policjantom. Czemu nie? Siema, Sakushimi. Poza Zenkichim. <laughs> No właśnie, Zenkichi był spoko. Nie wiem, wracanie tutaj po tylu latach, nie wiem, czy ma jakiś sens. <clears throat> XD, Sakushimi. No dobra, to działa jako hotel teraz, czy co? Nie? Czy tak dzwonię?
They're probably out for a smoke. Wait here.
Okej.
I'll go check.
Okej, muszę sobie popatrzeć teraz na zdjęcia. To jest ta nasza matka? Ona była pielęgniarką, nie? No i Karol odlewaj. O tak, dzwoniące znienacka telefony. Jakie to typowe. Ja mówiłam, że sekta. Dobra, bierz ten telefon. Może będzie to Samara mówiąca nam.
Erica Mason, I've waited a long time to speak to you.
No, dźwięk nawet podobny. Matko, czy to jest morderczyni
Did you like my gift?
Who is this?
mojego ojca?
You were so alone, holding on to your father, covered in blood.
He's not who you think he was.
Uuu, tatusiek miał tajemnicę.
Follow the music. Find Elodie Carter. See what he did to her. See him for who he really was.
What will I find?
If you don't look, you'll never know. Find Elodie Carter. See for yourself.
Nie wiem, ja to będę działać instynktownie, więc... Dziękuję. Mam kanapeczki. Dobra, idziemy za muzyką. Czy co, tutaj? Okej. Za muzyką to za muzyką, no. Okej, mogę to wyłączyć lub włączyć. Co dalej? Jednak nie pasuje nam ta muzyka. No nie powiem, żeby to było creepy miejsce. Nie, wcale nie jest creepy. Absolutnie nie. Że się nie odławia, jakby wtedy grała w to, nie? <laughs> Sprawdźmy. Dostanę tłumaczenie tego? Oczywiście, że nie. Dear Mr. and Mrs. Johnson. A, są jakieś kanapeczki. It is with great sadness that we extend the condolences to you and your family. I was such a delightful girl. Katiara.
Even at the end, she faced her challenges head on, and despite her circumstances, which were never less than difficult, she remained true to herself until the last. Please find along with this letter her possessions which... Okej, czyli jakaś laska umarła, tak? To po prostu jest list z kondolencjami. Okej. A, to z drugiej strony. Please find and close, multiply close personal jakieś rzeczy jej. Okej, tej dziewczyny. Tiary. Kiwie. Troszkę czasu mam na jedzenie, tak? Bo potem będę musiała szybko klikać pewnie, co? Tu wybierz, tam wybierz, tam wybór, tamten wybór. No dobra. Skoro mam czas, to jem. <laughs> A że tłumaczeń notatek nie ma? <clears throat> Podejrzane. Halo, chciałam przeczytać. A, dobra, że tutaj coś było pisane i teraz to odtegujemy. No dobra. Jeszcze? Przecież widać. Mam do końca. Siema, Crimson, tak, to jest film interaktywny. Thriller. Ale w sumie dalej nie wiem, co tam było napisane. Nie wiem, nie odbiła tego? Powinna to była odbić. Jakieś numery tam były. U, kluczyk. Ciekawe do czego? No to zostało nam jeszcze tutaj przeszukać. Ile lat minęło od zabójstwa jej ojca do tego momentu tutaj? Ile ona miała tam? Nie wiem, 10 lat? No a wtedy? Oj, sorka. Tak całkiem przypadkiem kluczyk tam leżał, nie? Czemu nie ma więcej tego typu gierek? Są jeszcze jakieś takie interaktywne? Wydaje mi się, że są. Carter Alodi. To o tym mówiła ta babka w telefonie, żebyśmy znaleźli Carter Alodi.
A to nie jest nasza matka? To nasza matka chyba jest, nie? Until Dawn. Tak, ale to jest interaktywna Until Dawn akurat Merobka, tylko ona jest bardziej grą niż takim filmem, o. No. Ale co? Committed to inpatient case? To jest doktor? Senior Resident Physician Peter Manson. Ale to jest naszej matki, czy nie naszej matki? Czy to po prostu jest jakaś pielęgniarka? To już w sumie nie wiem, czy na naszą matkę. Właśnie interaktywnych gierek to jest chyba mało. Dobra, gdzie mam lecieć? Tu. O nie?
What the hell are you doing here?
A jednak nie. <laughs> Bo się sprzedają.
Caught on my office. Shouldn't even run.
O kurde. Typ ma ten znak, ten taki.
All right.
Oh, that was a waste of time. I see you found someone.
Słuchaj, Eryka,
I guess I should have just stayed put.
ja bym się niestety, ale trzymała tego policjanta, wiesz?
Trouble. I was in the office.
Why? What happened? I told you to stay put.
To była nasza matka.
It was a phone call. A woman, she knew who I was. She...
Hey, hey, off the phone.
Gotta go.
Mr. Steinbeck.
No też coś większego kręci.
Sergeant Blake is here on police business, as is Chief Inspector Corgan.
Sir, we need to talk. There's been a development.
Of course. Dr. Ballard, would you mind showing Miss Mason to her room, please?
Of course. Come on, I'll show you the way.
Tak, no bo dorośli muszą porozmawiać.
I suppose you don't remember me. I worked with your father. I used to look after you when you were little. Of
You knew my parents.
course. Your dad taught me everything I know. And your mum, she was incredible.
O. Wydaje mi się podejrzana.
Brilliant nurse.
Bardziej ufam temu policjantowi.
So smart. Funny.
Anyway, this is you. You might recognize it.
Żeby to był mój pokój. Znaczy, ja ufam tylko policjantowi, naprawdę.
Mr. Steinbeck, the night manager, will be downstairs if you need anything.
Wspominki z tatusiem. No creepy, nie? W ogóle zniknę na chwilę, jak jem, bo to tak głupio. Mam żrę tutaj. Kurde, zakurzone to. Dobra, tu się klika. Ja chcę przesuwać. Otwórz. Tam napisać dopa, na przykład na tej. A, są te płyty winylowe. Ja oczy zamykam. <laughs> Wyrobka. Nie, please. Jeszcze jem. Jak to się udławić? Mamy muzykę. Erika.
<laughs> Look under the bed. Uncle Lucian got you something. It should keep you out of trouble.
Dawaj pakę. <clears throat> O nie, jakaś creepy lalka. Najlepszy prezent dziesięciotki. Kurde, pikna ta lalka, no.
Look at her arm.
Kurde. Ma to samo znamie, co my.
She's just like you.
Okej, wracamy do tej nocy.